Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co zrobić, aby dziewczyna się z Tobą spotkała, to oglądaj do końca. Zauważyłem, że wielu z Was popełnia ten błąd, że pisze z dziewczyną w nieskończoność. A prawda jest taka, że nie tędy droga. Prawda jest taka, że im dłużej będziesz pisał z dziewczyną, na przykład na Facebooku, na Tinderze lub na jakimkolwiek innym portalu, na przykład też na Instagramie, tym większą masz szansę na to, że ona się z Tobą po prostu nie spotka i że straci Tobą zainteresowanie. Dlaczego? Dlatego, że pisanie jest fajne tylko na początku, kiedy dopiero co zapoznajesz się z dziewczyną, ponieważ ona wtedy dostaje nowe emocje, kiedy z Tobą pisze, ponieważ też dopiero co Cię oczywiście poznaje. Ale prawda jest taka, że jeśli nie zrobisz kroku naprzód w Waszej relacji, to dziewczyna bardzo często przyzwyczai się do tych emocji, które są między Wami, kiedy ze sobą piszecie, a jeśli się do nich przyzwyczai, to przestanie mieć motywację do dalszego pisania z Tobą i później też przestanie mieć motywację do tego, aby się z Tobą spotkać. Ponieważ to funkcjonuje tak u kobiet, że kiedy one Ciebie jeszcze poznają, kiedy, jest, kiedy są Tobą wstępnie zainteresowane i ze sobą piszecie, to jej układ nerwowy nagradza ją właśnie tymi emocjami, które są wytwarzane w niej poprzez pisanie z Tobą. Natomiast po jakimś czasie ona się już do tych emocji przyzwyczaja i one nie robią na niej takiego wrażenia, bo już się do nich po prostu przyzwyczaiła i automatycznie po prostu ją nudzisz. I zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał, jeżeli doceniasz moją pracę oraz treści, jakimi się z Tobą dzielę zupełnie za darmo. A teraz wracamy do tematu. Dlatego w takiej sytuacji, jeśli chcesz, aby dziewczyna nadal była Tobą zainteresowana, no to musisz dać jej nowe emocje. Sprawić, aby jej układ nerwowy dał jej nową motywację w postaci nowych emocji. A zrobisz to poprzez na przykład zaproponowanie jej spotkania, a potem poprzez spotkanie się z nią, a potem poprzez pocałunek, dotknięcie jej i tak dalej. I to już samo w sobie wytworzy w niej nowe emocje, które będą motywacją do tego, żeby się z Tobą dalej spotykać czy kontynuować relację. Dlatego zapamiętaj raz na zawsze, nie pisz w nieskończoność z dziewczyną, tylko jeśli dobrze Wam się ze sobą pisze, ona jest responsywna, odpowiada, odpisuje, czy nawet sama do Ciebie pisze, tym bardziej jeśli sama do Ciebie pisze, to nie czekaj, tylko zaproponuj spotkanie, ponieważ jeśli będziesz zwlekał z tym zbyt długo, to ona może całkowicie stracić motywację do dalszego kontynuowania relacji z Tobą i potem już z Tobą nie będzie chciała się spotykać, ani nawet nie będzie chciała z Tobą pisać. W międzyczasie pojawi się też inny gość, z którym się spotka, z którym się pocałuje, prześpi się i Ty w ogóle pójdziesz w odstawkę. Oczywiście jest wyjątek od tej reguły, kiedy cholernie podobasz się dziewczynie i ma na Twoim punkcie w jakimś stopniu obsesję. No to w takiej sytuacji nawet jakbyś z nią tylko pisał, to ona i tak zawsze znajdzie dla Ciebie czas, żeby z Tobą się spotkać, nawet po kilku miesiącach e, takiego pisania. Ale takie sytuacje są rzadkością, więc lepiej na nie nie licz, tylko weź sprawy w swoje ręce i zrób To tak, jak to się oczywiście robić powinno. A jeśli podobało Ci się to wideo, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał i to dzisiaj byłoby na tyle. Teraz obejrzyj jeden z tych dwóch materiałów, które wybrałem specjalnie dla Ciebie, to albo to, ale zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo przygotowałem tam pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony. Dzięki bardzo, cześć!